Dzień dobry, rozmawiam z panem Knurowskim. Panie Knurowski, co pan tutaj robi pod tym wielkim gmachem?
Protestuję przeciwko korupcji w sądach, prokuraturze i policji. Po prostu po 6 powodziach zostałem całkowicie zniszczony. Komornik w dniu 9 listopada ukradł mi 16 świni jednego konia. Najechał na moje gospodarstwo, odbierając ziemię i zwierzęta. Do obecnej chwili za tą kradzież nie odpowiada nikt. Nie mogę doszukać się winnych tej kradzieży i mojego nieszczęścia, dlatego protestuję.
Dlaczego jest więcej tutaj policjantów niż państwa?
Po prostu policja się obawia mnie i po prostu to są policjanci, którzy będą szli ze mną, aby mnie eskortować aż do ministra sprawiedliwości.
Dziękuję panu za rozmowę.
Daj mi pan zdjęcia pan na plakacie.